Wooster Sherlock G T albo G T, czy może jednak e, BlueDolphin System trzysta trzydzieści, który ja wybrałem do malowania domu i dlaczego, o tym w dzisiejszym odcinku.
Bułka z masłem.
Wyprowadzając się z poprzedniego mieszkania, które wynajmowaliśmy, musieliśmy je odmalować. No i zrobiliśmy to przy użyciu takiego oto standardowego wałka, tak? Jakiś rozmiar, nie wiem, piętnaście osiemnaście centymetrów, coś w tym stylu. Tak, ten ma dokładnie osiemnaście centymetrów, więc malując całe mieszkanie nieźle się no, namęczyliśmy tak naprawdę. Podjęliśmy decyzję z żoną, że kupimy sobie jakiś kij. Tylko żeby nie był jakiś, ale żeby był dobry i konkretny. Ja lubię zapłacić raz, a dobrze. Dlatego też zrobiłem szybki, krótki research i oczywiście na YouTubie dostałem informację, że kij Wooster Sherlock G T, G T jest tym kijem takim naprawdę wypasionym. Ten kij kosztował jakieś sto osiemdziesiąt złotych, mniej więcej. Jest to rozmiar cztery osiem cali, tak jak tutaj widzicie. I dlaczego się na ten kij zdecydowałem? Oprócz oczywiście super ekstra pozytywnych opinii, e, sprawdziłem sobie tą firmę. E, ma naprawdę bogaty asortyment, jeżeli chodzi o malowanie mieszkań i stwierdziłem, że, że zainwestuję, mimo że po inne kije, tak jak ten tutaj, widzicie, ten czarny DolphinXtender kosztuje osiemdziesiąt złotych, mniej więcej, stwierdziłem, że wyłożę sto osiemdziesiąt złotych. Kij przyszedł i powiem wam tak, tak jak e, na YouTubie, ludzie, którzy malują, którzy używają tych kij na co dzień, e, zgadzam się z ich opinią. Jest to kij wykonany solidnie, jest konkretny i powiem wam, że jeżeli bym w tej branży siedział, prawdopodobnie zdecydowałbym się właśnie na akcesoria z firmy Wooster. O problemach, jakie są związane, przynajmniej na jakie ja trafiłem, za chwilę wam tutaj opowiem. Ale najpierw o takich zaletach tego kija. Więc ten kij, jak sobie tutaj zobaczycie, ma taki fajny system, ponieważ klikamy sobie o tutaj, podnosi się takie coś i wkładamy tutaj no, ten wałek do malowania, tak? Czyli coś takiego. I to jest już pierwszy problem, który w Polsce istnieje, dlatego że do którego sklepu ja w Ełku nie zaszedłem, a mamy tutaj Mrówkę, mamy Castoramy, mamy jakieś takie inne markety, to wszystkie te rączki wyglądają tak samo, czyli rączka jest okrągła, ma jajowatą dziurkę od góry i od dołu, a w środku mamy taki, widzicie, taki, takie kreski, taki jakiś krzyżyk. No i teraz problemem jest to, że Jeżeli chodzi o Wooster, to on jest tutaj niekompatybilny. Ja nie wiedziałem, znaczy inaczej, wiedziałem, że to się tutaj nie nasadzi, ale przekonało mnie to, e, nie sprawdziłem właśnie tej jednej rzeczy, przekonało mnie to, że w Woosterze na samym końcu jest adapter, czyli jak sobie tutaj odkręcę, odkręcę, bo tak też e, takie informacje dostałem, mamy taki adapter, czyli możemy sobie ten element nasadzić w bardzo prosty, szybki sposób. Zobaczcie, ja to robię praktycznie jedną ręką. Bach, tutaj tylko podnoszę i mi się to automatycznie blokuje. Ok? Mam zablokowane. Plusem jest sześciokątna ta cała rączka taka tutaj, więc nie będzie mi się to kręciło i to jest osadzone tutaj naprawdę konkretnie i, i stabilnie. Więc skusiłem się, inaczej, wiedząc o tym, o tym systemie, że, że te nasze wałki nie pasują, stwierdziłem, dobra, no to wałki pewnie w środku mają gwint. Ale czego nie zrobiłem? Nie sprawdziłem właśnie środka, nie, nie, nie wiedziałem o tym, że te wałki polskie nie mają gwintu. Sorry za pranie w tle, ale mamy remont i tak to wygląda. Więc słuchajcie, żaden wałek, żaden wałek, nie wiem, to on jest taki dial. Yy, I nawet, o tutaj weźmiemy, patrzcie, rączka BlueDolphin, tak, też w środku ma ten kwadrat. Wszystkie wałki praktycznie nie mają tego w środku gwintu, więc niestety ten kij, ale jest w moim przypadku bezużyteczny. Oczywiście mógłbym kupić kompatybilną rączkę, e, kompatybilną rączkę z gwintem w środku lub taką dedykowaną, ale ona kosztuje pięćdziesiąt złotych na polskim rynku, pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt, coś koło tego. Do tego musiałbym kupić wąską, jakąś szerszą na osiemnaście centymetrów, więc pewnie wydałbym z osiemdziesiąt, może sto złotych. Co mija się z celem, dlatego że pomaluję dom raz i tak naprawdę ten kij będzie leżał, więc nie o to mi chodzi. Więc co do zalet, kij jest naprawdę solidny, jest konkretny, jest cięższy w porównaniu do innych kijów. Tutaj mam dla porównania tylko ten Dolphin, więc ten jest, powiem wam, lekki. Jakość tego kija, a tego znacząco się różni. Ten jest z jakiegoś włókna takiego szklanego, przynajmniej tak to wygląda. No, ten jest um, no taki kijek aluminiowy. Tutaj mamy taką, wiecie, standardową gąbkę, która gdzieś tam, podejrzewam, przy, przy, po dłuższym czasie się y, spoci i albo będzie do porwania, albo będzie do wywalenia, nie wiem. E, co jeszcze tak porównując na szybko te kije. Plusem tego Woostera jest to, że ten na dole przycisk, jak ja sobie go nacisnę, nacisnę, moment, zrobimy o tako, nacisnę, to mogę sobie, zobaczcie, to wydłużać, ok.
O, i tu już do końca wydłużyłem. No i teraz tak, mamy dziurki. Jak dojedziemy sobie tutaj dziurką, sorry, tak z ręki kręcę, o, to tutaj zaskakuje i mamy zablokowane. Więc plusem jest ta blokada oraz plusem jest to, że ta rurka w środku jest sześciokątna. Więc nie wiem, czy można nazwać rurkę rurką, jeżeli jest sześciokątną, ale to coś w środku jest sześciokątne, czyli nam nie będzie się tutaj na boki przekręcało. BlueDolphin ma natomiast okrągłą, ale ma taki rowek tutaj wyryty. Prawda? I różnica jest taka, że tutaj sobie to odginam. Nie jest to jakieś solidne. Powiem wam, że to w ręku czuć, że to jest jakiś taki plastik po prostu yy, tani. Ok? Tak mi się wydaje przynajmniej, więc yy, przy dłuższym użytkowaniu, użytkowaniu raczej w firmach, które profesjonalnie zajmują się malowaniem, myślę, że to na dłuższą metę nie zda egzaminu. To ten kij z BlueDolphin. I teraz tak, na maksa go wy-, wyciągnąłem, zaciskam i słyszycie? Macham, coś tu lata, ale zaraz do tego dojdziemy. W każdym razie ten jest lekki, ten kij jest lekki, ten kij jest cięższy, taki czuć, że go, że trzyma, że trzyma się. Nie jest jakiś mega ciężki, ale myślę, że do malowania ktoś tam się kiedyś wypowiadał i mówił, że woli cięższy niż taki, wiecie, taki no po prostu kijeczek lekki, nie? Więc ten system Woostera moim zdaniem jest lepszy niż ten. To jest to. W Woosterze możecie sobie chyba tutaj co piętnaście centymetrów opisać, oznaczyć i te wartości mieć na stałe. To oczywiście też da radę to zrobić. Nie mam zielonego pojęcia, jak długo... Tutaj inaczej, tu możecie jeszcze regulować sobie co do milimetra, dosłownie co do centymetra, ale nie mam zielonego pojęcia, jak długo o to coś wytrzyma. Jest to moim zdaniem trochę słabe, więc yy, wyjdzie w praniu tak naprawdę. Przejdźmy jeszcze teraz do góry tych dwóch kijków. Ten system już omówiłem, tak? Czyli jeżeli chcę zdjąć sobie to, yy, ten adapter, naciskam, bach i wyjąłem, więc to jest fajne, to jest naprawdę fajne, jest spoko. Yy, natomiast yy, BlueDolphin, yy, macie tutaj takie nity, nit jeden, tak, czy to jest dwa nity, nie wiem. I macie taki dziwny system, który oczywiście pasuje na te wszystkie yy, rączki, które kupimy. Czy ja wezmę to nasadzę, ale weźmy sobie tutaj to, co kupiłem, firmową taką. Film nie jest sponsorowany w żadnym przypadku, po prostu kupiłem, tak jak widzicie, tak mówię, jak jest. I teraz jak ja sobie to nasadzę tutaj, to go sobie tam zblokuję gdzieś o ścianę, moment.
Tu nasadzę. O, to działa w taki sposób, że dwa. Dobra. Czyli e, ten plastik mi tutaj wszedł, a z drugiej strony też wszedł. I mam jeszcze tutaj lock. Widzicie? I to muszę sobie teraz, nie wiem, nie wiem po co tak naprawdę. No bo, no tak na, bo jak wezmę dwoma rękoma, to, to, to się trzyma normalnie. No dobrze, ale jeżeli jest lock, to zablokujmy. No to zablokowałem. Ehm, a, już wiem, po co to jest. To jest po to, że w tym momencie ja tego tutaj nie nacisnę. Czyli naciskając te dwa przyciski tutaj, powoduje, że te ząbki, które tu mi wskoczyły, one się chowają. Czyli jak tutaj zwolnię blokadę, widzicie, to teraz naciskam i mi się to chowa. I teraz mogę drugą ręką to ściągnąć, no, no jedną, o, też mi się udało jakoś tam palcem zepchnąć. To jest to. Na tym kijku mamy też takie, widzicie, cztery wydżłobienia, czyli to prawdopodobnie wpływa na to, że jak mamy te cztery, na tym żółtym było lepiej widać. No teraz na żadnym nie widać. Tak, widzicie te cztery kreski? No to one oczywiście wchodzą, te cztery kreski tutaj w to i to się też spoko trzyma, nie, nie macha się na boki. Natomiast jakość o tego plastiku jest jaka jest, no tania jakaś taka, po prostu jakość. I teraz idziemy sobie na dół naszej rączki i jakie tutaj ja widzę plusy, minusy. Dobra, to sobie schowam, czyli patrzcie, tutaj naciskam, o tego postawię, nacisnę i ten Miki tutaj wyjeżdża sam, nie? To mogę sobie obsłużyć jedną ręką, nie wiem, czy to jest plus czy minus. Natomiast ten kij, spróbujmy, odblokuję sobie, o, o też zjeżdża, też zjeżdża, zjechał, ok. Co do rączki. Tu mamy taką gumę, powiem wam, że to jest taka guma, nie wiem, jakby taka konkretna jak z wycieraczki. Gruba, sztywna, jak widzicie, tu się wygina i, i jaki jest tego plus? Plus jest tego taki, że w momencie, gdy ja sobie tutaj tym kijem uderzam, no to jest miękko, niewalne. Natomiast BlueDolphin ma takie coś, że tak, tu jest miękkie, czyli ja trzymając ręką, ok, być może to wpływa na jakąś tam wygodę malowania, przynajmniej na samym początku, póki to jest świeże. <clears throat> Natomiast tutaj mam jakiś też taki, kurczę, plastik tandetny, twardy. Podejrzewam, że jakbym tak, wiecie, ten kij spuścił i walnął nim w ziemię, to to pęknie. Jestem o tym przekonany, ale nie będę testował, no bo mówię, szkoda mi osiemdziesiąt złotych, które tutaj na ten kij wydałem. I teraz drugi minus jest taki, że jak sobie, zobaczcie, tutaj uderzam, niechcący gdzieś tam przy malowaniu podchodzę i uderzam w ścianę, no to mi to wali, taki suchy, twardy plastik. Natomiast wooster jak wezmę, to e, czuć taką miękkość, ok? Czyli, no nie wiem, może tym Woosterem mniej, mniej uszkodzimy, mniej obijemy. Ja, mi, moi, jeżeli ja bym tworzył taki kij, bym zrobił to rozwiązanie, które ma Wooster. Weźmy sobie tą, <clears throat> ten adapter.
Tu mamy napisane Wooster Made in U S A. I ten adapter, patrzcie, tutaj sobie ładnie wchodzi, go delikatnie wkręcam. On se siedzi, ok? <laughs> Tak się śmiałem, że mógłbym mieć kij za sto osiemdziesiąt złotych do mopa, no bo ten, e, ten gwint pasuje do, do mopa. Co jeszcze z tych dwóch kijów? Jeżeli chodzi o wysokość, no to tutaj Wooster ma oczywiście podane w calach, czyli cztery osiem cali. To jest ten rozmiar. Myślałem najpierw o większym, ale jak wszedłem u siebie na schody, to stwierdziłem, że w tym większym ja się po prostu nie, nie ogarnę, nie wywinę. Więc tak, yy, niebieski delfin ma metr, gdy jest złożony, a gdy jest rozłożony ma metr osiemdziesiąt. No i w momencie, gdy ja sobie tutaj macham, już tak na sucho testowałem, to powiem Wam, że ten rozmiar jest ok, więc one tutaj się zaczynają, tam się kończą, no to jak ten ma metr osiemdziesiąt, to ten ma chyba dwa dziesięć. Sprawdźmy sobie to metrówką, mniej więcej na początku i tak, ten ma metr i pięć centymetrów, około metra, a ten ma metr trzydzieści pięć, metr czterdzieści, metr trzydzieści, metr czterdzieści, ok? Rozłożony natomiast też od razu rozłóżmy. Tu zablokujmy na ostatni ten, ok? I ten tak samo rozłóżmy. Ten się wyciąga do końca. I też mniej więcej tam jest po-, początek. Taka jest różnica w porozłożeniu. I jest tak. Ten ma, e, dwieście czterdzieści pięć, a ten ma metr osiemdziesiąt pięć. Tak? Więc to jest to. Taka jest różnica między tymi kijami. No i teraz co? Dlaczego zwracam ten kij? No dlatego, że... że, słuchajcie, za tego Blue Dolphina, tak sobie zrobię, e, kupiony w Polsce, no i to, i to w Polsce, no mamy prawo rękojmi, jest gwarancja, możemy zawsze złożyć reklamację, więc jeżeli to się mi rozsypie w rękach, to po prostu ja to będę reklamował najpierw z tytułu rękojmi i, i to przeważnie skutecznie działa. E, I teraz patrzcie, za to, czyli to, kosztowało osiemdziesiąt złotych. To kosztowało, bo to jest system specjalny tego BlueDolphin, to chyba trzydzieści złotych. Do tego jeszcze wziąłem te dwa wałki, chyba były po piętnaście czy po dwadzieścia złotych.
Wziąłem dwa też, żeby zrobić taki mały test, jak wałek Killer się zachowuje i jak się zachowuje wałek mikrofibra. Chyba jeszcze jest trzeci jakiś, ale kolega Maciek, którego pozdrawiam, w sklepie podpowiedział, że nie ma do końca to jakiegoś większego znaczenia. Ważne tylko, jak będziemy malowali, ale to może o tym dalej. Więc te wałki wchodzą tutaj fajnie na to i w skrócie osiemdziesiąt czy tam siedemdziesiąt, trzydzieści i te dwa wałki dałem chyba sto trzydzieści pięć złotych za ten cały zestaw, ok? Natomiast sam kij Wooster kosztował sto osiemdziesiąt. Jeżeli do tego miałbym jeszcze wziąć ten adapter, to jest plus pięćdziesiąt złotych, czyli dwieście trzydzieści i te wałki nie wiem po ile, no niech będą po dwadzieścia, po trzydzieści złotych, bo to droższe, bo amerykańskie, e, oczywiście woosterowe, no to już sami sobie możecie policzyć, że e, ta cena jest no, chyba dwa razy większa, jeżeli weźmiemy ten system cały woosterowy. Zostaję przy tym Blue Dolphinie, będę malował, zobaczymy, jak to będzie wszystko działało, jak to będzie wyglądało. Yy, więc podsumowując, do domowych zastosowań uważam, że BlueDolphin jest spoko, mimo że jeszcze nie malowałem. Możecie mnie teraz w komentarzach tutaj złapać za to, co powiedziałem. Natomiast do raczej profesjonalnego malowania albo jakichś większych remontów myślę, że ten Wooster będzie zdecydowanie lepszy. Dzięki za uwagę. Jak macie doświadczenie z malowaniem, to też się proszę podzielcie. Trzymajcie się, cześć!